Zaczynamy dzień drugi. Będziemy składać. Mamy już uszczelki. Takie dwie uszczelki. Zaraz sobie porównamy grubość uszczelki nowej z uszczelką, która jest na silniku. No i co? Będziemy składać powoli. Miejmy nadzieję, że wycieku żadnego nie będzie. Tak jak wcześniej Wam mówiłem, tutaj w pierwszym odcinku mamy wszystko umyte, wyczyszczone, przygotowane do składania, tak więc maks dwie godziny i odpalamy. A ja się biorę za robotę. Dla Was timelapse i będziemy odpalać. Tak więc wyjmiemy sobie teraz te dwie uszczelki tutaj. Ta się tutaj wcześniej ruszała. Kurde, ale ona jest twarda. Ta powinna wyjść, ok. To mamy. Teraz to. Strasznie twarda ta uszczelka, nie mogę nawet tego haczyka tutaj wbić. No dobra, będę musiał użyć dwóch rąk. Tak więc wybaczcie mi na chwilę, zaraz się spotkamy. Słuchajcie, teraz sobie tak światło zapaliłem i zobaczcie, że zauważyłem, że ta uszczelka tutaj w tym miejscu jest pęknięta. Dlatego nam tutaj olej spiżdżał. No dobra, teraz nie będzie problemu z wyjęciem, bo jest pęknięta, jest dziurka. Miejmy nadzieję, że tam nic mi nie wpadnie do środka. O, plasticzek ładnie pękł. Dobra, chodź tu do tatusia. Słyszycie, jak to pęka? Po prostu żywy plastik. Teraz będę mógł to sobie jeszcze tam doczyścić. I będziemy zakładać nową uszczelkę. Kurde, jak to nie chce wyjść.
Broni się. Pęka na kawałeczki. Dobra, ten kawałek już sobie na spokojnie wyjmę dwoma rękoma, bo może mi tam wpaść. Słuchajcie, mierzymy sobie teraz grubość. Mamy tutaj cztery milimetry na nowej uszczelce. A teraz sobie zmierzymy starą. Nie wiem, czy mi się to uda jedną ręką, ale chyba się uda. Dobra, moment. Dobra, wezmę ten kawałek. No, no podnieś się, co za uparty. Ok. A stara ma trzy milimetry. Ha, ale numer. Milimetr różnicy. Niezłe jaja. Dobra, jeszcze zobaczymy tą, chociaż ta wyglądała tutaj dużo lepiej. Nie wiem, czy ona tutaj, nie, no chyba nie była zmieniana, ale yy, jakość tej uszczelki jest dużo lepsza niż tamtej. Ile to ma? Ta ma trzy, a nowa? Kurde, też będzie milimetr różnicy. Ciekawy jestem. Dobra, mamy nową. trzy i trzy, sześć. sześć milimetrów. Przepraszam, sześć dziesiątych milimetra. sześć dziesiątych milimetra różnicy to dużo. Zobaczcie. Tak to wygląda. Ta jest plastikowa. Posłuchajcie. Plastik. Guma zamieniła się w plastik. A ta? Pięknie. Dobra. Składamy.
Alfiani.
Mamy wszystko już złożone. Pierwsze co zrobię, to zbudujemy sobie ciśnienie oleju. Mam podłączony zegar. Sobie leży tutaj, tak więc będziecie go obserwować. Ja będę kręcił silnikiem. Ogólnie tak. Yy, przekaźniki od pomp, od pomp, od pompy są wyjęte, więc nie powinno nam tutaj yy, nabijać nic ciśnienia. Chcę yy, tak naprawdę pokręcić trochę silnikiem, żeby, żeby zbudować ciśnienie oleju, a ciśnienie paliwa yy, jeszcze przyjdzie na to czas. Na razie ta wskazówka musi tutaj dojść przynajmniej na jeden przecinek sześć. No i zobaczymy, zobaczymy, co się wydarzy. Jak dojdzie, będziemy odpalać i miejmy nadzieję, że wycieku oleju już nie będzie. Ok, kamera ustawiona, zegar ustawiony, akcja. No i co? Zbudowało się coś? Dajcie mi zobaczyć. No widzę, że jeszcze nic, tak więc kręcimy dalej. No, rośnie. A silnik lepiej zaczął kręcić. Cztery ponad. Dobra, odpalamy. Mamy przekaźnik od pompy już włożony. Możemy, możemy kręcić.
Ok, trupik odpalony. Na razie wycieku nie widzę. Na zegarze mamy dwa. Ile tutaj są te podziałki? dwa, cztery. dwa dwieście mamy. No ale to silnik zimny, tak? Poczekamy, aż się rozgrzeje nam yy, olej i będziemy monitorować, jakie będzie ciśnienie. Słuchajcie, rozgrzewamy silnik, rozgrzewamy olej. Mamy na razie trzydzieści cztery stopnie. Czekamy, aż będzie osiemdziesiąt. Sprawdzimy sobie ciśnienie oleju. Czy się zmieniło, czy się nie zmieniło, to się okaże. I miejmy nadzieję, że nie będzie wycieku. Na razie nic nie widzę. A jak będzie, to się okaże, tak? Miejmy nadzieję, że to było to miejsce, w które właśnie było, był wyciek oleju i, i właśnie teraz to naprawiłem. Ale zimno znowu już dzisiaj, siedem stopni. Trzeba będzie troszeczkę poczekać, aż ten olej się nagrzeje. No ale powoli, powoli podążamy do celu. Słuchajcie, temperatura jest płynu dziewięćdziesiąt trzy, oleju osiemdziesiąt jeden, tak więc możemy sprawdzić ciśnienie w odpowiednich warunkach, takich jak zaleca producent. Zobaczcie, jeden sześć, tak jak było poprzednio, a zaraz powiem wam, co to dokładnie oznacza. Kurde, akurat dzisiaj muszę tam napierdzielać. Jak inteligencja śpi. Dobra, słuchajcie, co ja chciałem wam powiedzieć odnośnie tego ciśnienia oleju. A więc tak.
Ciśnienie oleju, czy system był rozszczelniony, czy nie był rozszczelniony, nie bardzo się zmieniło. Jaki jest wniosek mój na tą właśnie sprawę? Ano wniosek jest taki, że silniki mogą mieć różne wycieki. Jakie wycieki mogą być? To mogą być wycieki wewnętrzne oleju i wycieki zewnętrzne oleju. Tak jak widzieliście, tutaj był wyciek zewnętrzny i ciśnienie oleju na czujniku było prawidłowe. Ale czy ciśnienie oleju na komponentach silnika były prawidłowe? No śmiem wątpić, bo wyciek był bardzo duży. Ale co za tym idzie, wyciek był widoczny, bo był zewnętrzny. Można było go bardzo łatwo zlokalizować, naprawić i usterka jest usunięta. Teraz co w przypadku, gdy mamy wyciek wewnętrzny, mamy silnik diesla i właśnie jedziemy na to, żeby ciśnienie oleju podnieść. Ano, podnosimy ciśnienie oleju, wszystko w porządku. Wizualnie mamy potwierdzenie, że ciśnienie oleju wzrosło, bo czujnik wykazuje nam wzrost ciśnienia oleju. Ale czy na komponentach całego silnika ciśnienie oleju jest odpowiednie? No właśnie tu jest problem, że tego nie wie nikt. Mówi się o zacierających się panewkach, mówi się o różnych rzeczach, ale zbadanie tego, czy po podniesieniu ciśnienia oleju ciśnienie się zmieniło wszędzie porówno, na to nie ma nikt odpowiedzi. Twierdzi się, że tak, jak najbardziej, ciśnienie oleju się zwiększyło i tak dalej. Mamy tu przez potwierdzenie na czujniku oleju, ale moim zdaniem Wcale tak nie musi być. Tak więc nadal jestem za tym, żeby najpierw usuwać usterki, a później ewentualnie podnosić ciśnienie oleju, jeżeli jest taka potrzeba. Moim zdaniem nie ma takiej potrzeby. Oczywiście nie jestem tu żadnym ekspertem ani autorytetem. Wiadomo, że są garaże, które się wyspecjalizowały w podnoszeniu ciśnienia. Tak naprawdę przekonują wszystkich, że trzeba to robić, bo was silnik się zaraz zepsuje, zatrze. Dziwnym trafem zawsze to się dzieje, jak jest u nich na warsztacie takie auto. To oni to tak właśnie stwierdzają. Kurde, nie mogę dojść do klucza. Nie chcę się tutaj za bardzo rozbierać. Dobra. Odkręcę się. Szelka gumowa zassała go. Nie mogę go palcami odkręcić. Tak więc wnioski, jak zawsze, wyjmijcie sobie sami. Czy podnosić, czy nie podnosić, to jest wasza sprawa. Tutaj oczywiście V osiem F S I cztery dwa jest kompletnie inny system, jeżeli chodzi o pracę ciśnienia oleju. Ale chciałem tak wam tylko to jakby spróbować pokazać, o co chodzi. Nie każdy sobie zdaje sprawę z tego, co robi i z czym to się wiąże później. To ja mówię, nikt z osób, które podnoszą ciśnienie oleju, nie da wam gwarancji, że wasze komponenty w środku silnika są sprawne, nie wymagają napraw. A czy później podniesienie ciśnienia oleju tak naprawdę ich nie zniszczy? Tego nie wiemy, tak? Bo nikt takich prób ani badań nie przeprowadza. Każdy tylko gada o tym, że trzeba podnosić, bo te silniki się zacierają i tak dalej. Dobrze.
Wiadomo, Audi i Volkswagen zmieniają softy i podnoszą. Ale to nie oznacza wcale, że mają wiedzę na ten temat, że właśnie te komponenty w silniku się nie zużywają nadmiernie. Wcale się nie muszą zużywać z braku ciśnienia oleju. Tylko po prostu są tak, a nie inaczej skonstruowane. One mają się psuć. Ty nie masz jeździć dożywotnio tym autem, ty masz je naprawiać. Więc komponenty też nie są stworzone do tego, żeby... Skurwys. Komponenty też nie są stworzone do tego, żeby wytrzymywały nie wiadomo jakie przebiegi. No mają coś wytrzymać, ale bez przesady. Nie po to zatrudniają sztab ludzi, żeby one były dożywotnie. Tak naprawdę jest to doświadczenie w produkcji części i te części właśnie mają się wam psuć. Nie zawsze czym szybciej, tym lepiej. Dobra, nie będę już wam tutaj gadał, zanudzał was, bo może was to nie interesuje. A kogo interesuje, to interesuje.
Alfiani.
Słuchajcie, jedziemy Na jazdę próbną. Zobaczymy, jak auto się będzie zachowywało i czy się nie, nie będzie lał olej. Na razie jest wszystko poskładane, tak jak powinno być poskładane, błędy pokasowane, czujniki podpięte. A, widzieliście w pierwszym materiale błąd czujnika y, układu parkowania. Przedni lewy środkowy, czyli ten w grillu. Wymieniłem go. Niestety nie mam takiego ide-, identycznego, bo mam lewy, ale ten co jest w zderzaku, nie ten co w grillu. W grillu jest czujnik troszeczkę inaczej skonstruowany. Ogólnie założyłem ten swój. System czujników parkowania działa. Tak samo zaraz włączę sobie radary. Radary się włączyły. Utrzymują prędkość, więc działają. Był błąd czujnika i od razu cały system nie działa, bo to wszystko jest ze sobą powiązane. Tak więc <clears throat> jak ktoś was się pyta na forum, mój radar nie działa, A C C, wszystko nie działa, braking guard nie działa. Słuchajcie, nie ma jednej odpowiedzi na, yy, na, takie, na taką przypadłość. Rzeczy, które mogłyby się uszkodzić lub działać niepoprawnie, jest naprawdę duża ilość. To nie jest tak, że jedną rzecz wymienicie, bo twój kolega też to wymienił i to na pewno będzie działać. Nie. Macie przynajmniej po cztery czujniki w zderzakach, czyli osiem czujników. Jeden czujnik powoduje błąd yy, Automatic Cruise Control. Macie antenę G P S. Macie przycisk w, w manetce. No jest dużo rzeczy, dużo możliwości, które mogą wpływać na to, czy A C C działa, czy nie działa. Więc nie sugerujcie się, nie pytajcie się. Bez diagnozy, bez czytania błędów, bez podejrzenia yy, live data, bloków wartości mierzonych, nie podejmujcie się napraw A C C. To nic nie daje. Będziecie wymieniać, wymieniać i jeszcze raz wymieniać i nic z tego nie będzie. Będziecie wydawać kasę po prostu. Oczywiście jak chcecie, bo was nie stać na to, żeby kupić sobie jakiegokolwiek V C D S A czy ewentualnie O B D jedenaście, no to, to wymieniajcie czujniki, wymieniajcie anteny, wymieniajcie przełączniki, wymieniajcie radary, kamery w szybach, procesory. No jest tego, jest tego sporo i może kiedyś wam się uda trafić.
Dobra, ja sobie przejadę się tym autem tak jak powinienem się przejechać. I jak będę już pod garażem, to sobie pogadamy. Słuchajcie, wycieku nie ma. Wszystko jest na tą chwilę skończone. Trzeba umyć podłogę przede wszystkim, bo podłoga jest brudna. No i co? Trzeba będzie zrobić jakiś serwis pewnie w przyszłości w tym aucie. Tam się okazuje, że na misce olejowej jest czerwony silikon. Pewnie są jakieś wycieki, więc tym zajmiemy się później, jak właściciel będzie chciał to robić. A na dzisiaj żegnam się z wami. A C C działa, czujniki działają, tak więc na razie ja zrobiłem, co mogłem zrobić, a za chwilę witam się z Danielem. Was żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Alfiani. <laughs>